Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, z nami prezes M Z K Roman Maksymiak. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu.
I wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Tutaj koleżanki redakcyjne y, postarały się, żebyśmy o tym pamiętali. Tutaj zresztą został pan już zaatakowany wręcz przed wejściem na antenę.
A nic mi nie wiadomo, no ale skoro, <laughs> skoro tak mówią, panie się nie da przekonać.
Mówiły, że osiemnaste urodziny.
No tak, tak, tak. I tego się trzymamy, tak?
Dobrze, to y, czego by pan sobie życzył, y, jeśli chodzi o y, no, tą działkę, którą pan pilnuje, czyli gorzowską komunikację? Tak z okazji urodzin, gdyby można było popuścić wodze fantazji.
Znaczy marzenia są e, takie, które najłatwiejsze są takie, które można zrealizować, tak? Bo to jest, to jest ważne, żeby nie marzyć o czymś, co jest nierealne. Realnym jest to, że w niedługim czasie powinniśmy w dalszym ciągu już zmieniać ten krajobraz komunikacji miejskiej w postaci nowo, nowych, nowoczesnych pojazdów. To jest jak gdyby najistotniejsze, bo ta wygoda podróżowania ściśle związana jest z tym, co, co oferujemy. No i dalsze są związane z jak najmniejszą ilością skarg na nasze bieżące funkcjonowanie. Wykonujemy tysiące czy nie setki tysięcy kursów, rocznie pięć milionów kilometrów. No i zdarzają się takie sytuacje, że nie zaprzeczam, że, że coś zrobimy nie tak, jak pasażer by oczekiwał i dlatego też chciałbym, żeby tych skarg było jak najmniej. Nie mówię, żeby ich nie było, bo to jest niemożliwe. No, dążymy do ideału, którego nigdy nie osiągniemy, ale, ale starajmy się zrobić to, to dobrze, tak, żeby mieszkańcy uwierzyli, że transport publiczny rozwiązuje ich problemy komunikacyjne. Dalej już nie będę długo się wypowiadał, w tym temacie przynajmniej. Natomiast druga sprawa jest taka, że decyzją prezydenta miasta bezpłatna komunikacja, sądzę, że to jest milowy krok do, ku temu, żeby mieszkańców przekonywać.
Ja zaraz dopytam o szczegóły.
Z jednej strony jakością, z drugiej strony ta bariera ekonomiczna znika. Może nam się uda przekonać konsekwentnie do tego, żeby jednak starać się korzystać z komunikacji miejskiej i nie zawsze podróżować samochodem, bo w ten sposób będziemy miastem dla ludzi, a nie dla samochodu.
Czekał pan na taką decyzję, że komunikacja będzie otwarta dla wszystkich mieszkańców?
To znaczy tak, jest to trudne z, z punktu finansowego widzenia dla miasta, ale ta decyzja, którą może na, na dzisiaj niedużo o tym rozmawiamy, niektórzy się o tym mówi, ale to jest naprawdę istotne, istotne to, że mieszkańcy będą mieli dostęp bezpłatny. Ja nie mówię, że za darmo, bo nic nie ma za darmo, ale bezpłatny do transportu publicznego, czyli ta bariera ekonomiczna, jeżeli ona zniknie, no to już nie będzie wytłumaczenia, jeżeli poprawiamy jakość transportu, kupujemy nowe autobusy, nowe tramwaje, no to to argumentów już będzie niewiele za tym, żeby nie korzystać z transportu publicznego i narzekać, że się robią korki, że, że nie można skorzystać, skorzystać z transportu, nie można dojechać.
Z drugiej strony to też presja troszeczkę na M Z K, bo też wtedy może ktoś powiedzieć, ok, to Okaże się, czy M Z K jest tak wygodne, tak komfortowe, tak szybkie, jak powinno być.
Tak, ale to jest ważne, żeby wybiegać w przyszłość i może jeszcze za chwilę będziemy mieli czas na tym, o tym, żeby porozmawiać, co, co nas czeka w przyszłości, tak, i, i w zakresie fazy, w zakresie rozwoju.
O tych największych inwestycjach, tak.
Chodzi o to, żeby się nie zatrzymywać i dalej myśleć o tym, co będzie w najbliższej i dalszej przyszłości i żeby nie być zaskoczonym nagle, że pojawiają się nowe technologie, że my nie jesteśmy przygotowani, że, że sobie nie radzimy, bo wówczas to już jest za późno, żeby, żeby myśleć o poprawie komunikacji miejskiej.
Dobrze, panie prezesie, to do konkretu za chwileczkę o nowych autobusach i tramwajach, ale teraz o linii sto dwadzieścia dwa, bo to jest taki temat ostatnio poruszany. Trochę zamieszania powstało w związku z kursowaniem sto dwadzieścia dwa w stronę Czechowa. Skąd to zamieszanie i jaki jest ostateczny etap? Mówiliśmy o tym w naszych wiadomościach. Będą jednak autobusy w Czechowie, tak?
Tak, no temat jest gorący. Z jednej strony pasażerowie, mieszkańcy Czechowa oczekują, żeby autobusy funkcjonowały. Z drugiej strony my mamy autobusy, które są coraz nowsze, nowoczesne, a jednocześnie to jest ciężki pojazd i jeżeli ja tu nawet mam nagrany film, nie będziemy go teraz prezentować, jak nasz autobus przejeżdża na odcinkach ulicy i to jest, przypomnę, to jest droga powiatowa klasy Z, gdzie pas ruchu powinien wynosić trzy metry. Tam są e, takie miejsca, jest ich szereg, gdzie pas ruchu wynosi dwa metry trzynaście centymetrów. Ten autobus się po prostu najnormalniej w świecie nie mieści. I w związku z tym jest wybór pomiędzy e, tym, żeby tam jeździć, a bezpieczeństwem pasażerów. Wybraliśmy e, to, żeby tam jeździć. Jeździmy poboczem. Ta inwestycja będzie trwała trzy miesiące. Nie wiem, jak długo się uda, tak, żeby, żeby tak jeździć, ale staramy się wykonywać to nawet czasami wbrew jak gdyby takiej logice, że tam można jeździć autobusem, bo tak jak powiedziałem, no to nie chodzi o to, żeby tutaj jak gdyby opowiadać rzeczy, które są nieprawdziwe. To są fakty. Fakty są takie, że, że mamy sfilmowany ten przebieg autobusu, że wiemy, jak on jeździ, że są e, miejsca, gdzie się nie da przejechać, jeździmy poboczem. No, postaramy się kontynuować e, tą jazdę najdłużej, jak to będzie możliwe.
To brzmi tak, jakby pewności nie było, że to się utrzyma dłużej.
To znaczy, no tak, no bo jeżeli mamy tam część zajęta przez wykonawcę drogi, jest na poziomie ponad trzy metry trzydzieści centymetrów, natomiast ja tak mówię w szczegółach, no bo, bo jestem tym żywo zainteresowany, natomiast my jeździmy na, na, na szerokości dwa dwa dwadzieścia, sam autobus ma dwa pięćdziesiąt pięć, czyli on się tam najnormalniej w świecie nie mieści, musi jechać poboczem, tak, na dzisiaj wykonawca przygotował te miejsca newralgiczne w taki sposób, że wyciął gałęzie, krzaki, tak dalej, że jest, są miejsca, gdzie uzupełnił tą drogę no, żwirem, co przy dwudziestotonowym autobusie niewiele e, oznacza, no ale jeżeli codziennie będzie to jakoś uzupełniane, nie będzie dużych opadów e, deszczu, no to, no to będziemy starali się tam kontynuować dopóty, dopóki to będzie możliwe, tak?
Mhm. Trudne warunki. Okej, to, to, to stawiamy, stawiamy kropkę yy, w tym temacie, bo mamy jeszcze kilka innych ciekawych tematów.
Ale no, takie warunki są, no i tyle. Także
A nie kusi pana pomysł zakupu mniejszych pojazdów? Chociażby takich, o których kiedyś mówiliśmy, łączących na przykład osiedla gorzowskie z, z większymi, no, takimi miejscami przesiadkowymi, tak to ogólnie nazwijmy. Mogłyby się sprawdzić też i w takich miejscach.
no tak, zdywersyfikacja taboru, ona jest nie tylko w zakresie napędu, czyli autobusy elektryczne, wodorowe, diesel, ale również w zakresie pojemności. Mamy autobusy piętnastometrowe, mamy autobusy dwunastometrowe. Dalej w przyszłości chcemy wykorzystywać przeguby, ponieważ piętnastometrowe autobusy już osiągną taki wiek, że trzeba będzie je wycofać z ruchu, to na rzecz przegubów, ale również są takie zabiegi organizatora, czyli służb prezydenta, aby y, zrealizować takie połączenia wewnątrzosiedlowe. O, wewnątrzosiedlowe, czyli tak i y, zakupić y, kilka jednostek taboru dwudziesto-, dwudziestokilkumiejscowego, tak, i realizować te, te przewozy.
Mhm. Mówi się o tym już od lat.
Sądzę, że jeżeli nam się uda wypożyczyć na jesień autobusy, to taki pilotaż e, zrobimy małymi wozami i sądzę, że, że to wejdzie w życie. No, należało, należy znaleźć teraz źródło finansowania na takie małe pojazdy, tak, i, i, i zrealizować zakup. Jeżeli taka będzie decyzja ze strony tutaj pana prezydenta, czy po zapowiedzi jego służb, to sądzę, że, że będziemy to realizować. My jesteśmy otwarci, możemy robić wszystko to, co będzie konieczne i możliwe. Niestety będzie to kosztować jak zawsze, tak?
To teraz o dużych wozach. Siedem nowych tramwajów ma pojawić się w Gorzowie. Przetarg na jakim jest etapie? Został już ogłoszony?
No tak, może jeżeli chodzi o tramwaje, to mamy ten duży wniosek unijny. Teraz to wszystko jeszcze jak gdyby żyje, tak pulsuje, ponieważ jesteśmy przed tym czasem, że zarówno miasto, jak i my będziemy ten wniosek procedować już w zakresie podpisania umowy na dofinansowanie, ale w międzyczasie ogłosiliśmy postępowanie na zakup siedmiu tramwajów wraz z wyposażeniem eksploatacyjnym, zestawem naprawczym. To są mniej istotne rzeczy z punktu widzenia pasażera, ale tych siedem tramwajów i jeszcze mamy tam zapisaną opcję, tak, na następnych dziewięć wozów. Co to oznacza? Oznacza ni mniej, ni więcej, jeżeli rozstrzygniemy ten przetarg na siedem tramwajów, a on jest w fazie takiej, że została złożona oferta, my ją sprawdzamy, pewne dokumenty jeszcze musimy wykonawcy ewentualnego o pewne dokumenty poprosić, no i wówczas, jeżeli to sprawdzimy, jest pewien szkopuł, ponieważ jest przekroczenie kwoty, którą chcieliśmy przeznaczyć, około milion osiemset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych.
Mhm.
Musimy to dofinansowanie w jakiś sposób znaleźć na zasadzie skredytowania. I wówczas, jeżeli rozstrzygniemy to postępowanie, to będzie milowy krok ze strony miasta w zakresie rozwoju transportu publicznego w tym podsystemie tramwajowym, bo drugi wniosek miasta jeszcze jest w zakresie budowy centrum przesiadkowego, remontu torowiska, remontu podstacji.
To już jest...
Czyli możemy ta idea prezydenta, która zmierzała ku temu, żeby uporządkować trasę tramwajową, uporządkować, czyli ją odbudować, zostanie zrealizowana, no i wówczas pozostanie ten element już w zakresie możliwości rozwoju. Dlatego jest ta opcja, która została zapisana na bazie jeszcze następnych dziewięciu pojazdów.
Rozumiem, że tramwaje nie stoją na półce sklepowej, trzeba czekać, procedury.
No tak.
Kiedy mogłyby się pojawić w takiej wersji optymistycznej?
W wersji optymistycznej to jest rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Tak, bo, bo taki jest cykl produkcji tramwajów. Wnioski unijne mają to do siebie, że, że dofinansowanie jest znaczące, bo jest osiemdziesiąt pięć procent, ale jednocześnie wszystko się odbywa w jednym czasie. Ośrodków tramwajowych w Polsce jest piętnaście. Są e, wielkie ośrodki, takie jak Kraków, Warszawa czy Łódź, no i tam są również te przetargi. Nasz przetarg jest skromny w porównaniu z tymi, z tymi ośrodkami, no ale dlaczego, do czego zmierzam? No one są mniej więcej w tym samym czasie, no i w związku z tym, a producentów je, jest na palcach jednej ręki, można ich policzyć, tak, i w związku z tym stąd taki długi okres realizacji.
Osiem elektryków także M Z K planuje, tak? Jeśli chodzi o zakup.
Siedem.
Siedem.
Mamy podpisaną już umowę, już realizujemy to, jest osiem mamy, siedem mamy podpisaną umowę, w międzyczasie miasto e, chyba rozstrzygnęło już, tak, rozstrzygnęło postępowanie, jest przed podpisaniem umowy następnych dziesięć, czyli będziemy mieli dwadzieścia pięć autobusów elektrycznych.
Okej, osiem mamy.
Czy to jest dużo? sześćdziesiąt autobusów wysyłamy codziennie do miasta, czy sześćdziesiąt jeden. Teraz będzie sześćdziesiąt. No to dwadzieścia pięć autobusów zeroemisyjnych to już jest znaczna, znaczna pozycja i tutaj jak gdyby nie poprzestajemy, ponieważ chcemy nabyć jeszcze jedną działkę od miasta, gdzie chcemy wybudować stację ładowania dla autobusów przegubowych, dla dziewięciu, dziesięciu autobusów przegubowych i to jest jak gdyby ten element rozwoju i patrzenia w najbliższą przyszłość. Przepisy, które będą obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i tu uwaga, już dopuszczają możliwość zakupu autobusów jedynie zeroemisyjnych. Zeroemisyjnych, czyli elektrycznych. A elektrycznych to z napędem bateryjnym albo z napędem ogniw wodorowych. Czyli takie, tak to, tak to będzie wyglądało w przyszłości, dlatego też ta dywersyfikacja taboru, która na dzisiaj jest realizowana za pomocą diesli i autobusów zeroemisyjnych, w zasadzie to będzie się zasadzać już tylko, w zasadzie zasadzać, przepraszam, tak mówię, ale będzie się opierać jedynie na autobusach zeroemisyjnych.
Elektryka.
Dlatego też takie, taki, takie są plany rozwojowe spółki, stąd konieczność nabycia następnych terenów po to, żeby budować stację ładowania na terenie spółki już. Chcemy odstąpić od ładowania pantografowego i budować stację na mieście, ponieważ uważamy, że należy zakupić takie autobusy, które przy dużej baterii będą mogły realizować obsługę całodobową, nazwijmy to, tą dziewiętnastogodzinną, bo tyle na dwadzieścia cztery godziny ten autobus jest eksploatowany.
Mhm. Na jednej baterii.
Na jednej baterii, na jednym ładowaniu, o tak, na jednym ładowaniu.
Na jednym ładowaniu, oczywiście. Dobrze, i te nowe autobusy kiedy mogą się pojawić?
No i właśnie, te nowe autobusy powinny się pojawić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku powinno być siedemnaście autobusów elektrycznych. Zauważcie Państwo, że to dwadzieścia pięć autobusów elektrycznych to jest taki powód tutaj miasta do dumy, no bo idziemy, jesteśmy w szeregu tych miast, które będzie miało bardzo duży udział, już trzydziestoprocentowy autobusów w inwentarzu, który będzie, które będą stanowić autobusy z napędem zeroemisyjnym. Co jest ważne, ustawa nas zobowiązuje do tego, żeby to uzyskać w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. My już będziemy mieli w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Także wszystko to jest na dobrej drodze. Najważniejsze jest to, żebyśmy mieli przyrost pasażerów, który obserwujemy teraz za sprawą bezpłatnych przejazdów. Może być sytuacja taka, że, że będzie ich więcej, no to musimy też sprostać takiemu wyzwaniu, bo ci, którzy na dzisiaj się nie poruszają autobusami, nawet na krótkie odcinki będą się nimi poruszać.
Od stycznia.
I miejmy nadzieję, że to, co jest celem, jednym z celów prezydenta miasta, to jest to, żeby, żeby ilość pojazdów indywidualnych, która jest większa niż w Berlinie, w Gorzowie, była, była mniejsza.
Mniejsza. Do tego potrzebna jest komunikacja, która będzie dopasowana do potrzeb mieszkańców, więc to, to duże wyzwanie. Nowe czasy od stycznia się szykują. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Dużo zmieni się w dwóch słowach organizacja ruchu Wakacje?
No nie, zrezygnujemy z, z kursów szkolnych, będziemy wznawiać jakby kursowanie większej ilości na, na działkach, także tu nie będzie znaczących zmian. Zawiesimy niektóre kursy.
Od kiedy?
Ciekawostkę możemy podać taką, że no, zaczyna już żyć Dobry Wieczór Gorzów. Będą w tramwajach takie e, komunikaty też, jak tramwaje będą przejeżdżać w pobliżu istotnych e, miejsc, a takim jest również Dobry Wieczór Gorzów, to będą informować, że właśnie tu jest e, Dobry Wieczór Gorzów. Jest taka impreza, bo wydaje nam się, że tak, że mieszkańcy, nie tylko mieszkańcy, ktoś kto przyjedzie, no to dostanie komunikat codziennie, że tu zawsze w weekend jest Dobry Wieczór Gorzów, czyli będzie miał taką informację już w tramwajach.
Można wysiąść, pobawić się i pojechać dalej. Dziękuję bardzo. Roman Maksymiak, prezes M Z K, gościł w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.